Prezentuję sterowniki QMAX Basic oraz QMAX Plus. Nazywam się Marcin Dziewiątkowski, jestem kierownikiem działu wsparcia technicznego firmy A C. QMAX Basic. Nowoczesny i rozbudowany sterownik do silników od trzech do ośmiu cylindrów. Unikalną cechą jest to, że może zastąpić sterownik STAG trzysta. I możemy również zamontować w silnikach czterocylindrowych z ośmioma wtryskiwaczami benzynowymi. Oferuje dodatkowo rozbudowane funkcje dotrysku benzyny, wyjście A U X oraz nakładanie paliw. Sterownik QMAX Plus. Najbardziej zaawansowany sterownik na rynku. Oferuje szereg rozbudowanych funkcji. Dedykowany jest do pracy od trzech do ośmiu cylindrów. Dodatkowo oferuje funkcję pracy w silnikach czterocylindrowych z ośmioma wtryskiwaczami benzynowymi. QMAX Plus posiada autoadaptację O B D, autoadaptację I S A oraz wbudowane emulatory F L E J C i F L E F C. Emulatory poziomu paliwa niezbędne są w pojazdach, gdzie w trakcie jazdy na gazie na desce rozdzielczej spada poziom benzyny. W przypadku pojazdów wyposażonych w czujnik ciśnienia benzyny konieczne jest zastosowanie emulatora ciśnienia paliwa. W QMAXie posiadamy emulator F P E A. Jest to emulator adaptacyjny. Oznacza to, że może pracować zarówno, e, w pojazdach wyposażonych w stałe, ale i zmienne ciśnienie paliwa. Sugerujemy, żeby w zestawach montażowych używać komponentów jednej marki. Dlatego korzystajmy z wtryskiwaczy i reduktorów marki A C. QMAX Plus wspiera również aplikacje mobilne, na przykład STAG Mobile i Gaz Computer. W zestawie sterownika QMAX Basic znajdujemy sterownik gazowy, wiązkę sterownika gazowego, czujnik P S zero cztery, czujnik poziomu gazu z wiązką, konfekcję wraz z przełącznikiem L E D, instrukcję montażową oraz kartę gwarancyjną. W zestawie sterownika QMAX Plus znajdujemy sterownik gazowy, wiązkę sterownika, czujnik P S zero cztery, przełącznik L E D czterysta jeden, czujnik poziomu gazu wraz z wiązką, instrukcję montażową oraz kartę gwarancyjną. Dziękuję za uwagę. Po więcej szczegółów zapraszam na stronę W W W oraz zachęcam do kontaktu z doradcami technicznymi.